Drukarki trzy D z serii Ender trzy to jedne z najpopularniejszych drukarek trzy D na świecie. Dzięki niskiej cenie trafiły do wielu osób, a to sprawiło, że powstała ogromna społeczność użytkowników tych drukarek. Ogromna społeczność użytkowników sprawia, że znajdziemy wiele informacji na temat tych drukarek, w stosunkowo łatwy sposób znajdziemy rozwiązanie problemów, które mogą się pojawić i ciężko pominąć te drukarki w zestawieniu polecanych drukarek niskobudżetowych. Ja nazywam się Damian Lewczuk i w tym filmie powiem o jednej z drukarek z tej serii. Jest to Ender trzy Max, drukarka, która jest powiększoną i odrobinę ulepszoną wersją drukarki Ender trzy Pro. Z drukarki Ender trzy Pro jestem bardzo zadowolony. Na początku pojawiło się kilka problemów, ale były to standardowe problemy tej drukarki i po ich rozwiązaniu drukarka ta działa bardzo dobrze. O problemach i ich rozwiązaniu powiem więcej za chwilę, bo w przypadku drukarki Ender trzy Max kilka z tych problemów również występuje i z racji tego, że ogólnie jestem zadowolony z drukarki Ender trzy Pro, to kupiłem drukarkę Ender trzy Max. Tej drukarce w sumie jest tak samo blisko do drukarki Ender trzy Pro jak do zwykłej drukarki Ender trzy. Drukarka Ender trzy Pro od drukarki Ender trzy różni się tym, że profil osi Y jest szerszy i ma zasilacz lepszej firmy i to również znajduje się w drukarce Ender trzy Max. Ale do zakupu tej drukarki zachęciło mnie głównie duże pole robocze wynoszące trzysta na trzysta na trzysta czterdzieści milimetrów. Dodatkowo drukarka ta posiada kilka usprawnień w porównaniu do drukarki Ender trzy Pro. W drukarce Ender trzy Pro bardzo szybko musiałem wymienić plastikowy ekstruder na ekstruder aluminiowy. Tam bardzo szybko po przedrukowaniu dosłownie kilograma, może dwóch filamentu, ramię ekstrudera pękło i musiałem zamontować ekstruder aluminiowy. Tutaj taki ekstruder mamy w standardzie, więc to rozwiązuje już jeden problem. Dodatkowo problem ekstrudera to jest taki problem, którego na pierwszy rzut oka nie widać. Dopiero widać ten problem w nieudanych wydrukach, ponieważ to ramię ekstrudera pęka w niewidocznym miejscu i dopiero jak pojawiają się problemy z drukiem, to wtedy zaczynamy zastanawiać się, z czego te problemy wynikają. Na początku może nam się wydawać, że to jest problem zapchanej dyszy i prawdopodobnie od tego zaczniemy rozwiązanie tego problemu, jednak koniec końców dochodzimy do tego, że to pęknięte ramię ekstrudera i musimy to zmienić. To nie jest jakiś skomplikowany problem, nie jest to jakaś skomplikowana zmiana, jednak sam fakt, że potrafi nam to zepsuć kilka wydruków, może już być irytujący. A tutaj mamy ten problem wyeliminowany, mamy metalowy ekstruder, więc to ramię nie powinno pęknąć.
Dodatkowo w drukarce Ender trzy Pro, jak i w drukarkach Ender trzy i Ender trzy V dwa problematyczne są sprężyny stołu. Mamy tam zamontowane dosyć słabe sprężyny stołu i bardzo ciężko jest wypoziomować stół. I mimo tego, że jakiś czas udawało mi się ten stół poziomować na standardowych sprężynach, to i tak po jakimś czasie musiałem te sprężyny wymienić na mocniejsze. W jednej drukarce testuję sprężyny żółte, w drugiej testuję sprężyny niebieskie i w sumie te niebieskie wydają się być odrobinę lepsze. Jednak w porównaniu do tych sprężyn, które mamy w zestawie w tych drukarkach Ender trzy, zarówno te sprężyny żółte, jak i niebieskie będą znacznie lepsze i nie trzeba będzie już tak często poziomować stołu. Więc jeżeli posiadasz drukarkę Ender trzy lub Ender trzy Pro lub Ender trzy V dwa, to też zachęcam Cię do zmiany tych sprężyn, a tutaj w standardzie mamy żółte sprężyny, więc kolejny dosyć prosty problem mamy wyeliminowany. Nie jest to, tak jak w przypadku wymiany ekstrudera, jakaś skomplikowana zmiana, dodatkowo nie są to jakieś drogie zmiany, więc bardzo się dziwię, dlaczego te rzeczy, takie jak metalowy ekstruder i żółte sprężyny stołu, nie są montowane w pozostałych drukarkach z serii Ender trzy. Kolejną rzeczą, która występuje w tej drukarce w standardzie, jest czujnik filamentu. Dla mnie nie jest to rzecz niezbędna, ale dla wielu osób może to być przydatne. I następną rzeczą, która poza polem roboczym zachęciła mnie do zakupu tej drukarki, jest płyta główna z cichymi sterownikami silników krokowych. Jeżeli ktoś z Was posiada drukarkę Ender trzy lub Ender trzy Pro na płycie głównej w wersji V jeden kropka jeden kropka cztery, to wie, że praca tej drukarki nie jest zbyt cicha i dłuższe przebywanie w pomieszczeniu, w którym pracuje drukarka, może być po jakimś czasie uciążliwe. Tutaj mamy zamontowaną płytę w wersji V cztery kropka dwa kropka dwa, która jest cicha, ale o tej płycie powiem jeszcze za chwilę, ponieważ nie jest ona tak do końca cicha, jakby się mogło wydawać. I jak to bywa w przypadku niskobudżetowych drukarek, tak i tutaj mamy kilka problemów. To, co z jednej strony jest zaletą, z drugiej strony może być wadą i w przypadku tej drukarki takim czymś jest pole robocze. Z jednej strony mamy dużą przestrzeń do druku, ale z drugiej sprawia to duży problem w poziomowaniu stołu. I tutaj, jeżeli mówię o poziomowaniu stołu, to chodzi mi o zachowanie stałej odległości dyszy od stołu i według moich obserwacji głównym problemem jest długa oś X. Ta oś z jednej strony zamocowana jest na śrubie trapezowej i rolkach, które przemieszczają się po profilu, a z drugiej strony są tylko rolki, tak jak w przypadku drukarki Ender trzy, Ender trzy Pro i Ender trzy V dwa. I o ile w przypadku mniejszych wersji Endera dało się to ogarnąć bez większych problemów, tak tutaj jest to dosyć ciężkie. Na początku długo się męczyłem, żeby odpowiednio ustawić rolki. Jak rolki z jednej strony, gdzie nie mamy śruby trapezowej, były za słabo lub za mocno dociśnięte do profilu, to pojawia się taki efekt, że przy ruchu do góry w osi Z najpierw szła lewa strona tej osi, a po ułamku sekundy prawa strona ją doganiała, czyli nie był to taki równomierny ruch w górę całej osi X. I to mogło powodować, że odległość dyszy od stołu się zmieniała, czyli po prostu jak wykonaliśmy jeden ruch do góry, następnie wróciliśmy do dołu, to odległość dyszy od stołu, zwłaszcza z prawej strony, nie była taka sama jak przed wykonaniem tego ruchu. Po prostu tutaj coś się zmieniało. Gdy w końcu udało mi się dopracować docisk rolek, tak że tego efektu nie było już widać gołym okiem, to i tak co dwa trzy wydruki musiałem poziomować stół. Było to trochę męczące i w końcu postanowiłem zamontować drugą oś Z i czujnik autopoziomowania. No i to był strzał w dziesiątkę, bo rozwiązało to problem z poziomowaniem stołu. I na tyle byłem zadowolony z tej modyfikacji, że w drukarce Ender trzy Pro również zamontowałem czujnik autopoziomowania. Tam już zrezygnowałem z montowania drugiej osi Z, ponieważ w drukarce Ender trzy Pro udało mi się ustawić bez problemu odpowiedni docisk tych rolek, tak żeby ruch w górę był płynny. Ta drukarka bez czujnika autopoziomowania już pracuje dosyć długo, więc wiem, że z równomiernym przemieszczaniem osi X do góry nie ma problemów, więc uznałem, że dodatkowa oś Z jest zbędna. Jednak czujnik autopoziomowania naprawdę się przydaje i nie spodziewałem się, że będzie to aż tak dobrze działało. Kolejną zaletą tej drukarki, drukarki Ender trzy Max, jest płyta główna z cichymi sterownikami silników krokowych, tylko niestety ktoś poskąpił i ciche sterowniki są dla silników osi X i Y, a dla silnika osi Z i silnika ekstrudera już nie mamy cichych sterowników. Co prawda dźwięki wydawane przez drukarkę podczas pracy nie są mocno uciążliwe, drukarka pracuje całkiem cicho, ale przy projektach z dużą liczbą retrakcji słychać działanie silnika ekstrudera i o ile nie jest to specjalnie głośne, to po jakimś czasie może być po prostu irytujące. No ale i tak jest znacznie lepiej niż w przypadku standardowej płyty montowanej w Enderze trzy czy w Enderze trzy Pro. Jednak dziwi mnie trochę to, że nie została zamontowana tutaj płyta w wersji V cztery dwa siedem, gdzie wszystkie silniki mają ciche sterowniki. Dodatkowymi zaletami, o czym wspominałem już wcześniej, są metalowy ekstruder. Gdyby był plastikowy, to i tak trzeba byłoby po jakimś czasie ten ekstruder wymienić i dodatkową zaletą są też żółte sprężyny. W mniejszych drukarkach serii Ender trzy zmiana sprężyn na mocniejsze to jedna z pierwszych rzeczy, które warto zrobić, ponieważ te standardowe sprężyny są beznadziejne i naprawdę powodują to, że możemy zniechęcić się do tej drukarki, ponieważ co chwilę trzeba poziomować stół. Niestety również w dalszym ciągu, tak jak w przypadku pozostałych drukarek z serii Ender trzy, tak i w tej występuje problem szczeliny pomiędzy rurką P T F E a dyszą. Rozwiązanie tego problemu jest banalne, tak samo banalne jak zamontowanie lepszych sprężyn stołu i czasami po prostu odnoszę wrażenie, że jest to celowe. No ale bardzo łatwo to naprawić i o tym, jak to zrobić, powiem w kolejnym filmie, do którego link zamieszczę w opisie do tego filmu. A teraz odpowiem na pytanie, czy warto kupić drukarkę Ender trzy Max. Oczywiście odpowiedź na to pytanie jest subiektywna. Mam już kilka drukarek, zmierzyłem się z kilkoma problemami, które pojawiają się podczas korzystania z tanich drukarek i odpowiedź na to pytanie jest po prostu z perspektywy, którą posiadam. I o ile drukarki Ender trzy, Ender trzy Pro i Ender trzy V dwa jestem w stanie polecić jako pierwsza drukarka dla początkującego, tak drukarki Ender trzy Max nie polecam jako pierwsza drukarka, jak i nie polecam tej drukarki dla osób, które mają już doświadczenie z drukarkami trzy D, ale jest to doświadczenie z drukarkami z odrobinę wyższej półki, gdzie obsługa drukarki ogranicza się do wymiany dyszy i wymiany filamentu. Tutaj mogą pojawić się problemy, które mogą być stosunkowo trudne do opanowania i mogą mocno zniechęcić. Ta drukarka wymaga już jakiegoś doświadczenia i może się sprawdzić jako kolejna drukarka, na przykład jako kolejny Ender, kiedy mamy już opanowane podstawowe problemy i wiemy mniej więcej, czego się spodziewać. Ale warto kupić tę drukarkę tylko w zestawie z czujnikiem autopoziomowania i z zestawem pozwalającym zamontować dodatkową śrubę osi Z. Wtedy co prawda zakup jest kilkaset złotych droższy niż sama drukarka, ale otrzymujemy już ciekawe urządzenie o dosyć dużym polu roboczym. Także tylko wtedy polecam tę drukarkę, kiedy liczysz się z tym, że wraz z tą drukarką trzeba kupić czujnik autopoziomowania i zestaw do rozbudowy o dodatkową śrubę osi Z.